Wszedłem do mego ogrodu, moja siostro, oblubienico. Zebrałem moją mirrę i mój balsam. Nasyciłem się moim miodem z mego plastra. Napiłem się mego wina i mojego mleka. Jedzcie, przyjaciele, pijcie i upajajcie się, o najmilsi. Byłam śpiąca, ale moje serce pozostawało czujne. Słyszę głos. To puka mój ukochany. Otwórz mi, moja siostro, moja przyjaciółko, moja gołąbko, moja nieskalana, bo głowę mam zmoczoną rosą, moje włosy kroplami nocy. Zdjęłam już suknię, czy mam ją znowu wkładać? Umyłam już nogi, czyż mam je znów ubrudzić? Mój ukochany wsunął rękę przez otwór, a moje serce pobiegło ku niemu, poruszyły się moje wnętrzności. Wtedy wstałam, aby otworzyć ukochanemu. Moje ręce ociekały mirrą, mirra spływała mi z palców, kiedy ujęłam zasuwę zamka. Otworzyłam memu ukochanemu, ale mój ukochany się odwrócił i poszedł sobie. Życie mnie opuściło, bo się oddalił. Zaczęłam go szukać, ale nie znalazłam. Wołałam, ale mi nie odpowiedział. Spotkali mnie stróże, którzy obchodzili miasto, pobili mnie i zranili. Zdarli ze mnie moją zasłonę. Zrobili to strażnicy murów. Zaklinam was, córki jerozolimskie, jeśli spotkacie mego ukochanego, co mu powiecie? Że jestem chora z miłości.
Czym twój ukochany różni się od innych, o najpiękniejsza z kobiet? Czym twój ukochany różni się od innych, że aż tak nas zaklinasz? Mój ukochany jest pełen blasku i rumieńców. Wyróżnia się wśród dziesięciu tysięcy. Jego głowa to najczystsze złoto, kędziory obfite jak palmowe gałązki i czarne jak kruk. I jego oczy są jak gołąbki nad strumieniami wody. Jego zęby wykąpane w mleku, pięknie osadzone w swej oprawie. Policzki są jak grządki balsamu, które rozkwitają pachnącym kwieciem. Jego wargi są niby kwiaty lilii, spływające wyborną mirrą. Jego ręce są jakby utoczone ze złota, wysadzone perłami z Tarszisz. Jego tors jak wyrzeźbiony z kości słoniowej, ozdobiony szafirami. Nogi są jak kolumny z alabastru, postawione na złotych podstawach. Jego postać jak Liban, wspaniała jak cedry. Jego usta to sama słodycz i on cały jest rozkoszą. Taki jest mój ukochany i taki jest mój przyjaciel, o córki jerozolimskie. Dokąd poszedł twój ukochany, o najpiękniejsza z kobiet? Dokąd zwrócił swe kroki twój ukochany, abyśmy szukały go z tobą?
Mój ukochany zszedł do swego ogrodu na grządki balsamu, aby się paść w ogrodach i zrywać kwiaty lilii. Ja jestem mojego ukochanego, a mój ukochany jest mój, kiedy się pasie pośród kwiatów lilii. Piękna jesteś, moja przyjaciółko, jak Tirsa, miła jak Jeruzalem, groźna jak zastępy w szyku. Odwróć twoje oczy ode mnie, bo wprawiają mnie w niepokój. Twoje włosy są jak stado kóz, które spływają z Gileadu. Zęby twe są jak stado owiec, które wychodzą z kąpieli. Każda ma swoją bliźniaczkę i żadnej z nich nie brakuje. Jak połówki granatu są twe policzki wyglądające spod zasłony. Sześćdziesiąt jest królowych i osiemdziesiąt królewskich nałożnic, a dziewcząt liczba nieokreślona. A ona jest jedyna, moja gołąbka, moja nieskalana. Jedyna jest u swej matki, ulubienica tej, co ją urodziła. Zobaczyły ją dziewczęta i nazwały szczęśliwą. Nawet królowe i nałożnice ją wychwalały. Kimże ona jest? Wschodzi jak zorza, piękna jak księżyc, jaśniejąca jak słońce, groźna jak zastępy w szyku.
Wstąpiłem do orzechowego sadu, aby popatrzeć na młode pędy w dolinie, aby zobaczyć, czy winorośl wypuściła swe pąki, czy rozkwitły granatowce. Nie wiem, jak znalazłem się wśród rydwanów Aminadiba. Tańcz, tańcz, Szulamitko, tańcz, tańcz, niech się na ciebie napatrzymy. Cóż takiego chcecie widzieć w Szulamitce? Jak tańczy między dwoma obozami. Jak piękne są twe stopy w sandałach, o córko książęcego rodu. Linia bioder jest jak kolia, jak dzieło rąk mistrza. Twój pępek jak okrągła czasza, niech nie zabraknie w niej korzennego wina. Brzuch twój jest jak kopczyk pszenicy opasany kwiatami lilii. Dwie piersi jak dwoje koźląt, bliźniąt gazeli. Twa szyja jest jak baszta z kości słoniowej, oczy są jak sadzawki w Heszbonie, przy bramie Batrabim. Twój nos jest jak baszta Libanu, która spogląda ku Damaszkowi. Głowa wznosi się nad tobą jak Karmel. Włosy tej głowy są jak purpura. Król został związany ich splotami. O, jak piękna jesteś i pełna wdzięku, miłości najrozkoszniejsza. Twoja postać jest podobna do palmy, a piersi do jej owoców. Powiedziałem sobie, wejdę na palmę i obejmę jej koronę.
Piersi Twe niech będą dla mnie jak winne grona, a zapach oddechu jak woń jabłek. Twoje usta upajają mnie niby wyborne wino, które oczywiście płynie dla mego ukochanego, zwilżając mu wargi i zęby. Ja jestem mego ukochanego i do mnie się zwraca jego pożądanie. Chodź, mój ukochany, wyjdźmy w pola, nocujmy po wioskach. Wyjdziemy rankiem do winnic, zobaczymy, czy winorośl wypuściła pąki, czy się rozwinęły kwiaty winnego krzewu, czy zakwitły granatowce. Tam cię obdaruję moim kochaniem. Mandragory wydały swą woń. U naszych drzwi są wszelkie wyborne owoce, świeże i zeszłoroczne. Przechowuję je dla ciebie, mój ukochany. O, gdybyś ty był moim bratem, który ssał piersi mej matki. Gdybym cię spotkała na zewnątrz, całowałabym, a mimo to nikt by mną nie wzgardził. Pociągnęłabym cię i zaprowadziła do domu mej matki, która mnie wychowała. Dałabym ci do picia przyprawione wino, sok z owoców granatu. Jego lewa ręka pod moją głową, a prawa ręka mnie obejmuje.
Zaklinam was, córki jerozolimskie, nie budźcie miłości, nie wyrywajcie jej ze snu, dopóki sama nie zapragnie. Kim jest ta, która idzie z pustyni, opierając się na swym ukochanym? Zbudziłam cię pod jabłonią, gdzie poczęła cię twoja matka, gdzie poczęła cię ta, która cię urodziła. Połóż mnie jak pieczęć na twoim sercu, jak pieczęć na twoim ramieniu. Nie pozwól, byś zgubił miłość i wierność. Zapisz je na tablicy swego serca, bo mocna jak śmierć jest miłość, jej zazdrość gwałtowna jak kraina umarłych. Żar jej jest żarem ognia, jej płomienie to płomienie Pana. Wody głębokie nie potrafią ugasić miłości, nie zatopią jej rzeki. To szumią narody jak wielkie wody, lecz gdy Pan je poskromi, pierzchną daleko, miotane przez wicher, jak plewy na wzgórzach, jak tuman kurzu przez huragan. Nad szum wód ogromnych, nad gwałtowne przypływy morskie, potężniejszy jest Pan na wysokościach.
Gdyby ktoś chciał zdobyć miłość za całe swe bogactwo, wystawi się tylko na wzgardę. Nasza siostrzyczka jest mała i jeszcze nie ma piersi. Co zrobimy z naszą siostrzyczką w dniu, gdy zaczną ubiegać się o nią? Jeśli ona jest murem, zbudujemy na niej srebrne blanki. Jeśli ona jest bramą, obłożymy ją cedrowymi deskami. Tak, ja jestem murem, a moje piersi są jak baszty. Odtąd jestem w jego oczach jako ta, która znalazła pokój. Tańcz, tańcz, Szulamitko, tańcz, tańcz, niech się na ciebie napatrzymy. Salomon miał winnicę w Baal-Hamon i powierzył winnicę stróżom. Każdy miał przynieść za jej owoc tysiąc sztuk srebra. Moja własna winnica tylko do mnie należy. Tysiąc sztuk dla ciebie, Salomonie, i dwieście dla stróżów jej owocu. Powiej, wietrze północny, i przybądź, wietrze południa. Wiej przez mój ogród, aby rozeszły się jego wonności. O ty, która mieszkasz w ogrodach, gołąbko moja wtulona w skalną szczelinę, schowana w górskich przepaściach. Przyjaciele czekają na twój głos. Pozwól mi więc go usłyszeć.
Biegnij szybko, uciekaj, mój ukochany, podobny do gazeli albo młodego jelonka, udaj się na góry balsamowe. Nim zaświta dzień i znikną cienie, wróć, mój ukochany, podobny do gazeli albo młodego jelonka, wróć na góry Beter. Chrystus umiłował swój Kościół i wydał za niego samego siebie, aby go uświęcić przez oczyszczenie kąpielą wody i słowem, aby postawić go przy sobie jako Kościół chwalebny, bez skazy i zmarszczki czy czegoś podobnego, aby był święty i nieskalany. Kto miłuje swoją żonę, siebie samego miłuje. Chrystus karmi i pielęgnuje Kościół. Otóż my tworzymy z Nim jedno ciało.